Witajcie na kanale Bankowe A B C. Zapraszam na film.
Trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku stało się coś, co rynek niemal od razu ochrzcił mianem świątecznego prezentu. I wiecie co? To określenie doskonale oddaje nastroje. Ale za tym, powiedzmy sobie szczerze, miłym gestem kryje się coś znacznie głębszego niż tylko chwilowa ulga dla posiadaczy kredytów. To sygnał fundamentalnej zmiany w polskiej gospodarce. Żeby to wszystko dobrze zrozumieć, poukładajmy sobie fakty. Zaczniemy od samego prezentu, czyli co dokładnie się stało. Potem sprawdzimy, co to oznacza dla naszych portfeli, i tych z kredytem, i tych z oszczędnościami. Następnie zajrzymy za kulisy i zobaczymy, dlaczego Rada Polityki Pieniężnej w ogóle mogła sobie pozwolić na taki ruch. A na koniec spojrzymy w przyszłość, jakie są scenariusze na dwa tysiące dwudziesty szósty rok i co z tego wszystkiego wynika dla nas. No dobrze, zanurzmy się w temat. Grudniowa decyzja to naprawdę moment przełomowy. Po długim, naprawdę długim okresie walki z inflacją, Rada Polityki Pieniężnej w zasadzie mówi: w porządku, zmieniamy priorytety. Teraz celem jest wspieranie wzrostu gospodarczego, bo ceny są już pod kontrolą.
Spójrzmy na konkrety, na te liczby, które tak naprawdę robią całą różnicę. Rada Polityki Pieniężnej obniżyła stopy procentowe o dwadzieścia pięć punktów bazowych, czyli o jedną czwartą punktu procentowego. Kluczowa stopa referencyjna wynosi teraz równe cztery przecinek zero procent. To jest pewna psychologiczna granica, prawda? To najniższy poziom od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, które oddziela ten trudny czas zaciskania pasa od, no właśnie, od nowej, bardziej neutralnej rzeczywistości. No dobrze, ale teoria teorią. Przejdźmy do tego, co, no cóż, interesuje nas chyba wszystkich najbardziej. Jak to się przełoży na stan naszych portfeli? To jest ten moment, kiedy wielka ekonomia spotyka się z naszymi codziennymi budżetami.
Zobaczmy to na żywym przykładzie. Mamy tu symulację dla takiego, powiedzmy, typowego kredytu hipotecznego. czterysta tysięcy złotych na dwadzieścia pięć lat. Spadek głównej stopy w banku centralnym od razu pociąga za sobą w dół wskaźnik WIBOR. To od niego, w uproszczeniu, zależy oprocentowanie większości kredytów. Efekt? Jak widać, rata miesięczna spada z około dwa tysiące sześćset trzydziestu jeden złotych do dwa tysiące pięciuset siedemdziesięciu dwóch złotych.
Podsumujmy. Ta jedna obniżka to prawie sześćdziesiąt złotych oszczędności miesięcznie. Ktoś mógłby powiedzieć, to nie jest rewolucja. I miałby rację, gdyby to była pierwsza taka decyzja. Ale pamiętajmy, to już szósta obniżka w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jak to wszystko zsumujemy, to nagle okazuje się, że miesięcznie w kieszeni zostaje ponad czterysta złotych, a to już jest kwota, którą naprawdę da się odczuć w domowym budżecie.
Oczywiście jest też druga strona medalu. Co z oszczędzającymi? Może i te procenty na lokatach nie wyglądają już tak imponująco, nie ma co ukrywać. Era tych bezpiecznych sześciu do siedmiu procent po prostu się skończyła, ale, i to jest kluczowe ale, wchodzimy wreszcie w znacznie zdrowszy okres. Bo co z tego, że mieliśmy wysokie oprocentowanie, skoro inflacja zjadała wszystko z nawiązką? Teraz, przy inflacji na poziomie dwa do czterech procent, lokata dająca nawet cztery procent brutto oznacza, że nasze pieniądze po raz pierwszy od dawna realnie rosną.
Wiemy już co i jak, ale pozostaje to fundamentalne pytanie: dlaczego? Dlaczego Rada Polityki Pieniężnej poczuła się na tyle pewnie, by wykonać taki ruch? Odpowiedź jest prosta, bo polska gospodarka jest w doskonałej kondycji.
Ekonomiści mają na to takie fajne obrazowe określenie – gospodarka złotowłosej. Pamiętacie tę bajkę? Nie za gorąco, nie za zimno, ale w sam raz. I dokładnie tak jest teraz z naszą gospodarką. Nie pędzi na złamanie karku, co groziłoby inflacją, ale też nie stoi w miejscu, co oznaczałoby recesję. Jest w idealnym punkcie. To taki, można powiedzieć, święty graal w ekonomii.
Pierwszy dowód? Proszę bardzo. Imponujący wzrost gospodarczy. W trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku polskie P K B urosło o trzy i osiem dziesiątych procent. To naprawdę jest wynik, który stawia nas w absolutnej czołówce Unii Europejskiej.
A drugi, równie ważny element tej układanki? No cóż, sukces w walce z inflacją. Zeszła do poziomu dwa przecinek cztery procent. To oznacza, że znaleźliśmy się nawet leciutko poniżej celu inflacyjnego Narodowego Banku Polskiego, który wynosi dwa i pół procent. Misja wykonana.
I ten slajd pokazuje to chyba najlepiej. Zobaczcie ten kontrast. Z jednej strony mamy strefę euro, która, no cóż, ledwo zipie ze wzrostem na poziomie jeden przecinek trzy procent. Nasi główni partnerzy handlowi hamują. A z drugiej strony jest Polska, która rośnie prawie trzy razy szybciej. To pokazuje, jak silny jest nasz wewnętrzny motor gospodarczy.
No dobrze, jest świetnie tu i teraz. Ale co dalej? Spróbujmy zajrzeć w przyszłość i zastanowić się, co może przynieść dwa tysiące dwudziesty szósty rok dla polityki pieniężnej.
Bo oczywiście pomimo tego całego optymizmu Rada Polityki Pieniężnej nie spoczywa na laurach. Na horyzoncie wciąż czają się pewne ryzyka. Jakie? Po pierwsze, polityka rządu i jego wydatki. Po drugie, i to jest pewien paradoks, zbyt mocne ożywienie gospodarcze, które mogłoby znowu podbić ceny. I wreszcie, klasycznie, czynniki zewnętrzne, na przykład ceny energii, na które wpływu nie mamy. Biorąc to wszystko pod uwagę, analitycy rysują nam trzy główne scenariusze na początek nowego roku. Ten najbardziej prawdopodobny, z sześćdziesięcioma pięcioma procentami szansą, to chwila oddechu, stabilizacja i obserwacja, co przyniosą nowe dane. Jest też scenariusz optymistyczny. Jeśli dobra passa się utrzyma, możliwe są dalsze cięcia. No i jest też ten cień pesymizmu, na szczęście niewielki, jakieś dziesięć procent szans, że coś pójdzie nie tak i cykl obniżek zostanie wstrzymany.
Dobrze, czas to wszystko pozbierać i wyciągnąć najważniejsze wnioski. Co ta cała makroekonomiczna układanka oznacza tak naprawdę dla nas w praktyce?
Podsumujmy. Dla kredytobiorców wiadomość jest prosta. Najgorsze już prawdopodobnie za nami. Raty albo będą dalej spadać, albo przynajmniej się ustabilizują. Dla oszczędzających to z kolei sygnał, by aktywnie rozejrzeć się za czymś więcej niż tylko lokata. Z kolei dla przedsiębiorców połączenie taniego pieniądza i rosnącego popytu tworzy idealne warunki do inwestowania.
Rada Polityki Pieniężnej wysłała więc bardzo jasny sygnał. Polska gospodarka jest na dobrej, stabilnej ścieżce. Mamy więc ten, nazwijmy go, prezent i pozostaje teraz otwarte pytanie, które tu widzimy. Jak my wszyscy, konsumenci, przedsiębiorcy, mądrze ten prezent wykorzystamy w nadchodzącym roku? Dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Po więcej szczegółów zapraszam do artykułu na blogu Bankowe A B C. Na blogu znajdziecie również więcej przydatnych informacji na temat finansów, link w opisie filmu. Do usłyszenia.